Cześć, witam Was na megadyskont.pl. Pokażę Wam dzisiaj mini maty z serii Aquadoodle Tomy do nauki kolorów. W zestawie znajdziecie trzy maty. Jak widzicie, na każdym mamy chłopczyka i dziewczynkę w różnych codziennych sytuacjach, a także specjalny pisak, który wystarczy napełnić wodą, co ja już zrobiłam. Wybiorę sobie teraz jedną matę. Wzięłam z kolorem zielonym. Jak widzicie, mamy tutaj kolor niebieski, czerwony i zielony. Podejrzewam, że te właśnie kolory zobaczymy, kiedy pokolorujemy nasz obrazek. Zaczniemy od góry. Pokazała nam się niebieska piłka. Jak widzicie, wystarczy naprawdę bardzo mało wysiłku. Możecie pomazać wszystko, jak Wam się podoba, a obrazek i tak się ukaże, ponieważ wystarczy naprawdę kilka kropel wody, a będziemy mieli fantastyczną, bezproblemową kolorowankę. Chłopczyk siedzi w czerwonym basenie i bawi się niebieską piłką. Zobaczmy, co tu się kryje dalej. Pokazał nam się kolor zielony. Jest to trawa. Tutaj mamy czerwono-zieloną taczkę. Zaraz obok niebiesko-żółto-czerwonego motylka. W ten sposób Wasze dzieci mogą nauczyć się kolorów i mogą również nauczyć się, do czego służą poszczególne przedmioty. Ostatnim elementem jest zielona konewka. No jak widzicie, bardzo szybko i sprawnie mi to poszło. Jest to zabawa przystosowana już dla dzieci od 18 miesiąca życia, więc jestem pewna, że każdy maluch świetnie będzie się bawił, a rodzice będą zadowoleni, że nie robi to zbyt dużego bałaganu, ponieważ wystarczy zwykła, przezroczysta woda.
Mini maty to nie tylko wspaniała zabawka, która rozwija kreatywność, ale również zabawka edukacyjna, przez którą Wasze dzieci nauczą się kolorów. Jeżeli chcielibyście mieć mini maty w swojej kolekcji, zapraszam Was do naszego sklepu na megadyskont.pl.